Cześć! Z tej strony Gabor, a to jest Phasmophobia, gra, której nie było dawno, dawno, dawno i gra, która jest dzisiaj w nietypowej scenerii, a mianowicie będę dzisiaj grać samodzielnie w Phasmophobię. Samodzielnie będę się bać i srać i grać. I tryb jednoosobowy, link do gry w opisie, poziom trudności weźmy sobie amator, bo jestem amatorem totalnym i jest bardzo dużo map. Może weźmy jakąś małą, tak, ta jest malutka, Willow Street. Bardzo dużo map jest, podochodziło wszystko. Mam nadzieję, że wam się Phasmo spodoba, bo gierka jest klawa z tego co pamiętam, a ja bardzo Phasmo lubię. No i co, amator Willow Street, yy, nie mam pieniędzy na nic totalnie. Jeszcze sprawdzę tylko, czy na pewno nie ma mniejszej mapy. No nie, no jest tylko ta dziesięć metrów kwadratowych, dobrze. Znaczy to są pokoje chyba, dobrze. Lecimy, gotowy. Miejmy nadzieję, że się będę bać, ponadto start, dobrze. Coś tam grałem kiedyś, Phasmophobię, coś tam wiem, co tu się robi. W Macfobię też graliśmy, Minecraftową Phasmophobię. Mapy też trochę kojarzę, bo oni chyba nie pozmieniali tych starych map, tak mi się wydaje. I lecimy w takim razie. Dobra, mikrofon działa. Ja chcę się bać ogólnie. Będę gadać po angielsku, bo polskiego Recognition Voice'ów nie mam. Dobra, jest latarka. Dobra. Weźmy sobie też tak, termometru nie mam, to może być trochę problematyczne. To i to. Dobra, to jest tak, to jest ta, tak, tak, wyzwania tygodnia, to mnie trochę nie obchodzi. Uchwyć zdjęcie ducha, wykryj paranormalny dźwięk przy pomocy mikrofonu. Okej, doświadcz razem z członkami. Dobra, czyli za dużo zadań nie możemy zrobić. Jest tylko parter i piwnica, dobrze. Kluczyki i lecimy. No to jeżeli nie mam tego termometru, to będziemy sobie chodzić z I M F-ką. No dobrze, no nie może być tak źle, jakby ja lubię ogólnie filmy, które są na duchach bazowane, yy, więc no będzie śmiesznie, mam nadzieję. Trzeba będzie gadać po angielsku z duchem, jeżeli będzie faktycznie gadane z duchem. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, ponieważ no ja tam trochę angielski znam, trochę komend pamiętam, więc zobaczymy. Oczywiście, jeżeli duch będzie odpowiadać. Dobrze, kosteczkę też fajnie było znaleźć. Ale tam trochę pamiętam z tej fazmofobii. Czemu to takie... A, że to skrzypi niby. Dobra, myślałem, że już jakaś śmierć mnie czeka. Jest kość, więc już kostka jest. No i zobaczymy, co z tego będzie. Jakby gra to jest horror, jakby ktoś nie wiedział, więc w horrorach chodzi o to, żeby się bać. Jakby ktoś jeszcze też nie wiedział. Ultra settings na maksymalnej grafice, ale tej mapy nie pamiętam za bardzo, <laughs> jak mam być szczery. Dobrze. No jest tak spokojnie, nigdzie E M F-ka nie działa. To mnie trochę cieszy, a trochę też mnie to nie cieszy. Pewnie zaraz prąd walnie, znając moje szczęście. Okej, tu się włączył, a nie, to ja to włączyłem. Jest cień tylko mojego E M F tego, sprawdzacza. Mojego cienia nie ma. Are you here? What's your name? O, ty kurczę, to chyba byłem ja. <laughs> Dobra, tak spokojnie jest póki co. <laughs> No, ogólnie phasmophobia już w kilka osób jest straszna. Samemu to powinienem ogólnie się zażygać ze strachu. Póki co jest basic, ale liczę, że się faktycznie przestraszę. Jakby chciałbym się przestraszyć, ponieważ jestem taką osobą, która nawet lubi się bać. Co by nie mówić. Siema. O, ja korki, dobrze. Gra też nie jest brzydka, w sumie jest ładna. Dobra, piwnica. Jakby żeby nie było, ja się jeszcze nie boję w żadnym stopniu. Korki walnęły, no nie wątpię, że jakby dziwne jakby nie walnęły. O! E M F pięć, dobrze. A jak się otwiera, otwiera tą książkę? To jak się ją otwiera? A, dobra. Dobra, E M F pięć, dobrze, dobrze. To ja spierdalam.
Idziemy w takim razie do busa. Zanotujemy sobie pierwszy dowód. Włączymy sobie korki. Weźmiemy sobie nową, nową rzecz. Mam pierwszy dowód. Rura. Siema. Dobrze. Dziennik. Sprawa. Where is my ten? O, jest, dobra. I M F poziom pięć. Dobra. Liczę, że się nie wywalę. Kurde, fajny jest klimacik. Podoba mi się, jest tak, kurde, wiecie. Dobra, była aktywność jakaś ducha, psycha dziewięćdziesiąt trzy procent, to mi się podoba. Dobra, I M ten, U V-kę i kamerkę. A czemu nie mogę? A, bo ona niby nie jest włączona. Czy to nie jest ta... Czekajcie, jak się ustawia jakoś tak? Nie wiem, ciul, dobra, przekonam się na miejscu. Dobrze, tu jest ten. Jest napisane, gdzie zostawiłem tą? Nie. Ogólnie duch jest w piwnicy. A to już czas do kolejnego ataku, tak? Czy od nie, od czasu, kiedy może być atak. Dobra. O, jest ten, to się kameruje, dobra. Jest w ogóle pewna ironia losu, znaczy pewien paradoks, że Gabor nagrywając odcinek, nagrywa film w grze. Dobra, włączmy sobie korki. Będzie, będę się czuć bezpiecznie, jeżeli zapalę światło w tym. Dobrze. Pierwszy dowód już mamy. Fajnie było, jakby się udało złapać chociaż jednego ducha. Dobra, on był w tym pomieszczeniu. Chodź ty, chuj złoty. Dobra, jest pismo ducha. Gdzie, gdzie ja to, gdzie ja to postawiłem? Tutaj, dobra, to ja tu nie chcę. Nie no, weź tak nie rób, proszę. Dobra, jest pismo ducha. Teraz trzeba jeszcze... Czekajcie, weźmy sobie tego dziennik. Pismo ducha. Shade, Myling albo spirytkę. Dobra, trochę się już zlękłem. Tak myślę, czy to jest dobre miejsce. Myślę, czy tak jakoś tak, o. O tak na przykład, dobra. Znowu walnęły korki. Dobra, słuchajcie. Byle nie umrzeć w drodze do wana. To nie jest takie proste zadanie, ponieważ gość już może mnie atakować. I nie napawa mnie to w żadnym wypadku determinacji. Trochę się grafika buguje. Rura, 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 dobra. Mogłem zostawić tam latarkę, ale ciul. Zobaczymy, co to może być. Tak. Mamy albo spirytkę, albo shade'a, albo mylinga. Myling. Yy, to jest albo odciski palców, albo mroźne temperatury, albo kto? Albo spirytka. Yy, spiryt, spiryt, tutaj. Albo I M F-ka, czyli kamera w sumie gówno tam tam da w praktyce. Czyli mamy albo I M F, albo mroźne temperatury, co sobie zobaczymy, albo odciski te dupy, znaczy tego. O, w ogóle dostałem questa, mimo że z członkami zespołu. Okej. Kamera nic tam nie da. Dobrze, dobrze, w takim razie. Obawiam się, że mogę już nie wyjść żywy z tego domu. E, to jest trochę przerażające. I M F, odciski palców, mroźne temperatury. A mogły być mroźne temperatury, tylko nie zwróciłem na to uwagi. Włączmy sobie to. No nie, no zesrał się. Opisy duchów to też nie jest taka głupia sprawa, żeby sobie przeczytać. Zaraz będzie atak, się zażygam ze strachu. Gdzieś słyszałem, że trzeba drzwi trzymać, teraz jak duch atakuje. Dobrze. Hello? Are you here? Dobra, to wszystko wiadome. Byle się nie wywalić, byle się nie wywalić. Jakby gość gada. Więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Gość gada. Rura! Dobra, essa. Jest super. Dobra. Gość gada. Teraz tak.
To mi jest niepotrzebne. Cyk. To też mi jest niepotrzebne. Gość gada. Dziennik. Duchy, dowody. E, spirit box. To jest spirytka. To jest spirit, o. Teraz tak. Ja tam zostawiłem aparat. Czy ja muszę po ten aparat wrócić? Czy nie? Czy on mi przepada? Ale on i tak jest za friko, to ciul. Dobra. Zdjęcia ducha nie zrobię i no nie mam mikrofonu parabolicznego, chyba że to jest mikrofon paraboliczny. Nie wiem, gówno mi to obchodzi. Dobra. Wydaje mi się, że jestem koksem pierdolonym. Spirit box na pewno, pismo ducha było, E M F było. No dobra, no to rura. Wydaje mi się, że mamy ducha z łapy, w sensie ducha ogarniętego. Tak mi się wydaje, jakbym miał obstawić pieniążki, to bym tak obstawił. Am I right? Proszę, powiedz, że tak. I co? Czyli mam. Właściwy typ ducha mam. Questik za doświadczenie tego, kości, bonus do chodzenia, to nie wiem co to jest. I Spirit Boxa, Spirit, dobra. No i zarąbiście. Jestem do, zadowolony z siebie. Ja mam jakieś specjalnie te jeszcze, sobie sprawdźmy to. Opuść lobby, bo ja mam jeszcze specjalne questy te jakieś. Kup przedmiot w sklepie, to może coś kupimy. Przetrwaj fazę ataku i kontrakty. Typ ducha, pieniądze z kontraktów, okej, dobra. Spróbujemy. Weźmiemy sobie teraz poziom trudności średni, zastosuj. Weźmiemy sobie jakąś inną tą, e, większą trochę mapę. To druga większa to jest chyba ta na jedenaście. O ta, Tangle Drive. I kupmy sobie coś w sklepie. Kupmy sobie termometr. Sklep. Mm, gdzie jest termometr? Ślepy jestem. Tu jest termometr. Kup. trzydzieści. A nie, a już kupiłem i tak. Dobra, dodaj. Mocna latarka, dodaj. I co tam jeszcze się może przydać? I krucyfiks. Kup. Dodaj. Miałem termometr, to nie wiedziałem, że mam. Dobra, jeden na jeden. Czemu ja mogę to dodawać, nie mając tych rzeczy? O co tu chodzi? Kurde, jakoś tak nie ogarniam tego sklepu trochę. Wyposażenie. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dodaj ten termometr, dodam sobie krucyfiks. Ciul. Dobra. Lecimy. Gotowy. Phasmophobia solo. Ja tam nie sugerujcie się moim levelem, bo ja tam kiedyś grałem więcej w tą phasmofobię. <clears throat> Jest termometr. Jest mocna latarka. Dobra, termometr sobie weźmiemy. Jest krucyfiks też. I to niech będzie. Dobra, jest też świąteczny update, to jest tak. A w ogóle gdzieś jest opis ducha? Like, jest napisane jakieś imię tego ducha albo coś? Edward Brooks jest. Ludzi, którzy są sami, dobra. Wykryj obe- czujnik ruchu, krucyfiks, dobra. I E M F, dobra, dobra. Lecimy z koksem. Powinno się udać. Poniżej ilu tam stopni było? Bo już nie pamiętam nawet. A już walną korki, korki na start walną. Ty, co? Jest Ice Breath? Tak nas... powalony jesteś. Co on tak atakuje od razu? Nie wiem, tak jakoś mam wrażenie, że coś źle robię. Nieważne. O, <laughs> dobra. Szafy się przydadzą, bo trzeba będzie można się do szaf chować. Kurde, jaka temperatura była nienormalna, bo już nie pamiętam. Hm, nie wiem. On se korki włączył. On już tu pootwierał połowę rzeczy w ogóle. Co za gość? Siedem, kurde. Nie wiem, kiedy powinienem się denerwować z tą temper- temperaturą. Prawdę mówiąc. <laughs> Tam coś goś otwiera. Dobra, może włączmy korki. Co sądzicie o tej opcji? Korki są w garażu, co nie? A, to już nie ma garażu. Nie, jest garaż, tylko tutaj. Jakieś w ogóle ciastka zbieram. Chyba korki z... A nie, tutaj są, dobra. Dobra. Zacznijmy zapalić te światło, żeby było jaśniej trochę. Kurde, tak już jak jest jasno, to jest spokojnie o wiele. No tak cały czas jest niska temperatura, kurde. Tak nie wiem, czy ja w ogóle mam się czegoś bać. Siema. <laughs> Niziutko jest, rzekłbym. Tam już trzeba się przejść za chwilę. Mówię, spokojna sprawa. A, no i walnęło. A może się za kościół porozglądajmy. No bo jakby mroźne temperatury były, to byłoby... Co ty kurwo robisz? O wiele bardziej sugestywne. Ciastka, o co chodzi z tymi ciastkami? Niziutka jest ta temperatura. Wszędzie. Po co ja zbieram te ciastka?
Tu jeszcze się przejdę. Częściej tu jest kurde zimno niż ciepło, jak mam być szczery. <laughs> Tu coś strzeliłem. W ogóle miałem wrażenie, że na starcie wszedłem i on masę drzwi zaczyna otwierać. Tu w tym miejscu. Nie, tak dziwnie. Dobra, idziemy zwiedzić tę piwnicę. Czemu to się, to się samo zapaliło? Nie wiem. <laughs> Ja jestem zagubiony totalnie. Mam cały ten. Cały czas, który miałem na przygotowaniu, zużyłem. Chciałem sprawdzić piwnicę. Phasmofobię nawalamy, kurde. O, no ja się nie dziwię, że ten dom opętało, jak tu takie rysunki są. Dobra, w dupie mam, wywalam. Zostawię tą w miejscu, gdzie mi się wydaje, że jest. I ma być strasznie, kminicie. Nie, tutaj zostawię. No nie, on tu coś rusza. W kiblu? W kiblu? W kiblu? W kiblu grzecznie jest. No nie no, dobra, zesrałeś się. pięć stopni tu jest. O, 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 o! Minusowe. Dobra, mamy to. Zesrałeś się. Rura! Dobra, J, do wody. Mroźne temperatury. Dobra, musiałem przejść cały dom, żeby się dowiedzieć. Dobra, dobra. Krucyfiksa tam walniemy i I M F-kę. Fajnie, że jest bliskowana ogólnie. Jest psycha niska i aktywność też niska. Dobra, już wszystko wiem. Dobra, mamy pierwszy dowód, więc jestem z siebie dumny. Ale stra- jest strasznie grając samemu, kurde, ale też się fajnie gra. Tu gdzieś coś klika. Gość mega łazi w ogóle. Nie wiem. E na kibelek mam kliknąć? To nagrywa na Twitchu, też T V też gaborowaty, nie wiem czy wiecie. A, że można spuścić wodę. No dobrze, dobra, rura. Idziemy po resztę rzeczy. Fajnie, że to jest tak przy wejściu. W sensie nie muszę robić trzech kilometrów biegów, żeby iść. Dobra, weźmy sobie I M F-kę w takim razie i U V-kę. Niespokojnie. To jest, nie wiem, kurde. Nie wiem, który to jest czujnik ruchu. Ja chyba nie mam czujniku ruchu. Dobra. Może zacznie pisać. O, dobra. Dobra, dobra, niespokojnie. Są te odciski palców. Cyk, dobra. I mamy kłościka pierwszego z głowy. Mogłem wziąć tą I M F-kę. W sumie nie, no niech ona tam będzie, bo może być też I M F pięć. Właśnie, co nam pokazuje? Może być Jinn, Jinn Demon, Jinn, czyli mamy albo E M F, E M F, Pismo Ducha, Hantu Mimic, Spirit Box, Hantu. Albo orby, czyli w sumie wszystko, co tam mamy na miejscu. Dobra, trzeba to jakoś sensem dwójkę. Zamknij mordę. Dobra. Are you here? Can we talk? What's your name? It's... This is your house? Is this your house? How old are you? Do you want to talk? Utkaj ryja. Do you want to talk? Are you here with us? Where are you? Dobra, ja powiem tak. Rura. Idziemy, patrzymy za, or za orbami. Właśnie nie wziąłem statywu. Siema. Bo mi psycha trochę siada powoli. Dobra, gość się nieźle bawi. Gdyby były orby, byłoby super. To ja w ogóle ciastka sobie nazbierałem. <laughs> Zaparowało trochę ta kamera. <laughs> Kurde. To nie jest czujnik ruchu, co nie? Co jest na nim napisane? Muszę zobaczyć. Nie wiem, wezmę sobie taką. Kurde, się trochę cykam, bo mogę wejść i już nie wyjść z tego domu. Chyba to jest czujnik ruchu. Kurde. Do you want to talk? Are you here with us? What's your name? Can we talk? Can we play? Is that your house? Skurwysyn, nie chcę mówić. Jebnięty jesteś.
Siemy to wszystko tutaj. I rura. Kurde. Się cykam! Naprawdę. Hmm. O jebie, jest, są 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 orby, są orby, są orby. Dobra. Orby. Hantu. Hantu jest duchem. I teraz tak. Hantu, pokaż mi Hantu. Hantu, Hantu, Hantu. Hantu to rzadki duch, który żyje w najzimniejszym klimacie. Wydaje mi się, że zimno czyni go bardziej agresywnym i wzmocnionym. Wyjątkowo mocniejsze temperatury poruszają szybkie poru- po powodują szybkie poruszanie się Hantu. Hantu będzie poruszać się wolniej w cieplejszych temperaturach. Dobra. Teraz tak. Czy ja muszę to znieść do domu? Bo ja nigdy w tej fazmofobii nie wiedziałem. Czy ja muszę znosić te rzeczy do domu? Czy nie muszę znosić ich do domu? Hmm. Nie wiem, kurde. Idę tam. Przynajmniej wiemy, jaki jest duch, okej? Nie muszę ich znosić. Dobra, cyk. Cyk. Fajnie, jakby on ten ten wziął. Krucyfiks mi swajczył chociaż. No, mogę postawić? Where are you? Come here! Give us a sign! Where are you? Come attack me! Where, uh, where are you? Hello! What's your name? My name is Gabor. Ty. A ja mogę temu fotkę zrobić. Chyba. Tak mi się wydaje, że mogę fotkę zrobić. W ogóle kości nie znaleźliśmy, ale już nie mam psychy łazić szukać kości, kurde. No nie.
Taznerku Wolt Szaszdżychow Jew Warreliki Bakow Hariur Ksanerek, Litr Warrelikow, Raider Inc, Nacirow Jew Tasy Pikow, Saning Hariur Chcorucjamp Kisa Wolt Meknei Wra Zenit, Arcirein Hamakart Jewwat, Sanjwors Jew Taśning Metranoc, Zasz.
Nie no, wilk, bo się on odpali właśnie. No się odpali teraz. No się teraz odpali. Mówię ci. Come attack me. I'm waiting for you. Where are you? Come here and take me. I'm waiting for you. Give us a sign. Come and fight. I'm waiting for you. Where are you? Hello. What's your name? I'm waiting for you. I'm <laughs> wasting energy. Use this crucifix. No nie wiem, no gość się w ogóle nie chce. Właśnie. Edward Brooks. Edward Brooks. Edward Brooks. Kur... się nie odzywa, myśli, że jest sprytny. Ja mu pokażę, kurwa, bycie sprytnym. Idziemy sprawdzić. Gość nie chce tego, tego użyć. Krucyfiksa. Edward Brooks się nazywa. Dobra, zobaczymy, czy jesteś taki sprytny, gościu. I am waiting for you. Come on, attack me. Where are you? Edward Brooks. Edward Brooks, Edward Brooks, Edward Brooks, Edward Brooks, Edward Brooks, Edward Brooks. Where are you? I'm waiting for you. Show yourself. Dobra, kur... Wiecie, mi, mi wystarczy chyba. Dobra, chuj mam. Nara. Do you like boys? Jezu, pojawił się frajer na chwilę. W dupy mam ten krucyfiks. Odstawiam to wszystko tutaj. Nie wiem, czy fotka zadziałała w sumie? Do wody. No, coś tam chyba siadło. Te, duch, nie no, mam spoko fotkę. Ja tu sobie jeszcze cyknę, cyk. Nie no, jeszcze zlew zaczął działać. Trzeba zrobić fotkę zlewowi. Cyk.
Dobra, nie zaatakował. Nara. Tak? Ciul, nie wiem. Chodźmy już tego. Dobra. Yy, zaznaczyłem ducha dobrego? Duch, dowody. Hantu, tak, dobra. Nara. Będzie git. Szkoda, że tego krucyfiksu się nie udało zrobić. Kurde, ale trochę dużo tych tych dowodów. Powinno być spoko. Pieniążków. Are you gay? Go pytać? Nie no, co wy. Dobry typ ducha. Piątka za I M F-kę. Nie znaleźliśmy kości, bonus dochodzenia i za zdjęcie dużo pieniążków. Kurde, jest expik, pieniążki, wszystko pięknie, fajnie. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się również pięknie, fajnie podobał. Mówi do was Gabor, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Widzimy się na kolejnych odcinkach już za trzy dni na głównym kanale, trzy dni temu na głównym kanale, jutro na drugim kanale o czternastej prawdopodobnie i przedwczoraj na drugim kanale również o czternastej albo o dwunastej, jeżeli weekend. Buziaczki, hejka, cześć, yo.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like